Które mają być może takie same jak my wszyscy, ograniczają do zaspokojenia ich tylko za pomocą bardzo wygodnego, znakomicie spersonalizowanego, idealnego partnera w postaci jakiejś właśnie aplikacji czy sztucznej inteligencji. No i to jest to, że my, Asia, tu rozmawiamy pomiędzy kobietami ludzkimi, które pragną drugiego człowieka i my nie mamy wątpliwości, że to jest jedyna wartościowa relacja. No ale znów moim zadaniem jest
Szczęście takich jest więcej, Justyna, wiesz, na szczęście jest takich więcej.
Tak bym powiedziała na ten moment, ale moim zadaniem jest dołożyć ten jakby kontekst szerszy i takich jak my jest wciąż więcej, natomiast ta tendencja niekoniecznie jest wzrostowa, bo bardzo wygodnie jest mieć partnera, który jest w 100% dopasowany do ciebie, który robi dokładnie to, czego ty chcesz, odpowiada perfekcyjnie na twoje oczekiwania, na twoje zaczepki, na twoje zachcianki. Kurczę, to by w ogóle było takie proste, piękne życie.
Boże, nie, jakie to by było, nie, jakie to by było nudne, daj spokój. Nie.
Z kim się pokłócisz rano o te skarpetki, czy o coś tam, nie? No.